Pierwszy odcinek, nie? Jak wyjdzie.
Witam bardzo serdecznie wszystkich tu
Wyprawę.
Ja się zwijam, dobranoc.
oglądających tą ekscytującą przygodę.
Siemanko.
User disconnected from your channel.
Wycieczkę na C10.
Chłopaki, ja się trochę cykam. Ja zawracam.
Ja też. Ja to do bazy cofam.
Ile macie naboi?
Wiesz, której nie mam jeszcze.
Ile macie naboi?
Mało.
9 w
Ja w
4, 7 i 4.
ARC.
kałaszku mam jedno. W Glocku w tym mam 5, kurwa. To. Nawet łuku nie mam, rozumiesz?
Ja w ustwie mam
Wyrzuciłem łuk.
Ja w ARC mam 9, w shotgunie 6 na 6 i 7 na
4.
I w AWP też nie mam nic.
2 w pistolecie. Chodź, dam 2 naboje do pistoletu. Masz mleko.
A macie jakieś do M9?
Nie przerabiałem.
Nie. Idziemy dalej.
M9? To jest 9 mm?
Tak. Tak.
Mam. Masz.
Daj.
Wyrzuciłem.
Do czego mam? Do tego już też? 9 mm?
No 9.
No.
Chcesz?
No daj.
Jak się wszystko bierze, bo mam 10.
Dam ci do...
Shiftem, trzymasz shift i przerzucasz na ziemię.
Ja ci dam za to do snajperki.
Patrz, kurwa, miał jebany, nic nie powiedział, nie? Pierdolony. Zdrajca. Masz do MK coś, wariat? Czy ty masz MK też? Nie masz.
Czekaj, po kolei cię przerzucam, bo nie chcę mi się tego robić, nie wiem, bo ja jestem głupi.
Mam samą.
<laughs> Jestem głupi.
Bierz ten do snajperki.
Zaraz, czekaj.
Jak wyrzucam. <laughs>
Dobra, masz. 10 ci dam. Gdzie masz te snajperki?
Z tobą leżą.
Gdzie tam?
Tu.
A, tu.
Tu.
Mam. Się przeładuję ze snajperem.
Już? No to chodź, biegnij.
O, panie. Ja będę teraz snajper.
A widzisz jaki deal?
Robimy podróż.
Nie, i ta muzyczka jeszcze, ja się boję, ja się cykam.
Ej, u mnie nie gra muzyczki teraz.
Ja tam nie mam żadnej muzyki.
To jest randomowo chyba.
O, gra.
Kurwa, znowu biegniemy źle.
O, tu jest.
No na S mieliśmy biec. Ty masz kompas.
No biegniemy już, dobra, nie patrzyłem, bo znowu się zatrzymaliśmy. CC biegniemy tak.
Jeżynki zbierajcie.
Kurwa, ej, ale jestem ciekaw, co znajdziemy w tych. Tam wariat, biegłem wzdłuż cały czas na C10 taki w ogóle, co nie? Wcześniej, jak zaczynałem grać, się uczyłem.
Mam.
Teraz też się uczę, dobra? To tam kusza była, tam był z 10 shotgunów chyba na ziemi, M4, kałaszek i w ogóle, nie? I pełno naboi do tego.
Geny się nie przydadzą, ale amunicja by się przydała.
Ja się cykam bez kitu.
No tak, no.
Jakiś stół do przerobienia by sobie MK przerobił.
No, chodźcie.
Ale wpierdala te jeżyny.
Jakie zajebiste ciuszki, kurwa, znalazłem. To wpierdala.
Co?
A kto?
Ej, jesteśmy na S, czekaj.
Kto?
Jesteśmy.
No, ej, jesteś.
No na S mamy biec.
No, w S, o tak, dobra, tak biegniemy. SSW pobiegniemy i będzie dobrze.
Ja muszę do łazienki, ale mi się nie chce.
Nie idź, pierdol, tam gramy.
Ja muszę po picie, nie? Bo od paluszków mi zaschło.
Dawaj teraz na S tylko. Nadaj już.
Nie, na C jeszcze chcę biec. No w sumie możemy na razie na S tylko biec.
Może jakieś domki są.
A później sobie odbijemy.
Albo jakieś polskie cebule, które zamordujemy w tym momencie.
Lub one zamordują nas. <laughs>
Nie. Nie da się zamordować. Mam siekierę, mam wszystko.
Ale najlepsze jest to, jak zaczynaliśmy, nie? Każdy z godziny grał sam, nie? Nie zginął. Później się dopiero spotkaliśmy.
Ja to...
Nie, ty zginąłeś raz.
Nie. Nie.
Kurwa, czekajcie, bo piję i...
Co ammo miałem, to nie zginąłem.
Zginąłeś? Raz.
Nie.
Zabiłeś się dwie osoby, bo mówiłeś.
Ale to wtedy jak się z tym typ mi dał
Nie biegniemy pod tą górę.
Nie biegniemy?
broń.
Nie.
Kurwa.
Obejść ją. Z prawej strony musimy ją obejść.
Kurwa, ale lecę, ty. Jaki surf. Stary.
Kurwa. Ja pierdolę, o drzewo zajebałem.
O, <laughs> lecę na sam dół.
Nie, nie, nie.
Ja też zajebię drzewo. O, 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 o.
Ja zginę. W drzewo walnąłem, mam 66 HP.
Chodźcie na prawą stronę, tu wejdziemy tam.
Stary.
Gdzie ty jesteś, mleko?
Kurwa, nie!
Gdzie ty kurwa jesteś?
Miałem 100 HP i mam 66, nie? W drzewo walnąłem, jak spadałem.
Gdzie ty kurwa jesteś? Ja zajebałem w drzewo, ale jednej HP mi zabrało. Gdzie ty
A
Dawaj mleko na...
kurwa jesteś?
mi 40.
Nami jest.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Za tobą.
Dobra.
Czekajcie na mnie, to ja muszę się uleczyć.
Za twoją dupą.
Czekajcie, straciłem 35 HP na tym.
No czekaj, czekaj, niech się uleczy. Ja sobie powpierdolę mierzynek za ten czas.
Czekaj, ja koło ciebie stanę. Czekaj na mnie.
To ja sobie na górę wejdę akurat.
No kurwa, ten to na pewno. Czekaj. 10 bandaży, no to jest.
Mleko pokazać coś?
Czekaj, ja uleczę się.
Patrzaj.
No dawaj.
Się w drzewo.
Nie, nie, nie we mnie.
Patrz.
No.
To jest gaz tylko tam, nie?
Ktoś tu bazę wybudował sobie.
Patrz, widzisz tam?
Weź, idę stąd, kurwa.
Tak tam chłopaki na dole?
Chujnia u ciebie? <laughs>
Nie wiem, tak ciężko biec trochę, wiesz?
Biegniesz? Dalej, dalej.
Zastanawiam się, jak długo odcinki robić.
Nogi gadżeta.
Po pół godziny max, nie? Takie.
Mhm.
Zobaczymy, czy będzie chciał to ktoś oglądać. Z tego CS.
Chodźcie, tędy musimy iść.
Kurwa, ja znowu spadnę, zaraz drzewo przywalę.
Tu jest droga, musimy iść na drogę i dopiero na górę biegniemy.
Kurwa, ja surfuję, czekajcie, jak to się robi.
Ej, ja bym poszedł na to KZP. Bo to jest to KZPV, nie?
No idziemy właśnie tam. No.
Najpierw tam sprawdzimy, może tam naboje jakieś znajdziemy. A tam stół na pewno będzie, to sobie przerobimy na dołek.
Kurwa, wariat! Coś ty zrobił?
Uluj! <laughs> Zmieniło.
Widziałeś to?
Ja pierdolę. Tak, ja patrzyłem, jak wy zjeżdżacie. Jak to śmiesznie wyglądało.
Czekaj, muszę się uleczyć, nie?
Ja tylko 12% straciłem.
To ja 40.
Jak to śmiesznie wyglądało.
Ale w tym samym miejscu, nie? Lecę. Jak to my tu nie wiedziałem pod tą górę, ja się zabiję prędzej.
Nie, tu jest ścieżka już.
Gdzie ścieżka?
Tu.
Kurwa, ja po tą ścieżkę wejść nie mogę.
Ja też nie mogę. Dobra, czekaj na nas, wariat.
Dobra, chłopaki, na górze się
No
Czekaj, czekaj chwilę.
spotykamy.
czekaj na nas, bo cię kurwa wysadzę, mam granaty.
Czekaj, kaczor.
Ja też mam granaty, więc nie fikaj mi tutaj.
Dobra, ja biegnę. No czekaj na nas, kurwa, ty szmato niewierna.
No czekam już.
On chce wszystko sam dla siebie, wszystko wziąć, nie?
Ta, to jest jebany gimbos, on zawsze okrada nas, a później, no kurwa, nie zabiliście go. Kurwa, ciekawe jakim chujem miałbym go zabić.
Weź mnie tu nie hejtuj na odcinku, bo to
Spadłem na sam dół, nie?
Nie kłam.
się...
Spadłem na sam dół.
Będziesz musiał cięcia zrobić.
Nie będę robił cięć, nawet jak będzie coś failowe.
A tu jest zombie.
Kurwa, chciałem pójść na skrót, ale nie wyszło, spadłem.
Góral zombie. Tu jest góral.
Chciałem cię wyprzedzić trochę.
To zombie stoi czy typ?
Na górze właśnie tam, nie?
Snajpuj, no ty masz snajperkę, to przybliżaj sobie.
To zombie.
No czekaj, no kurwa, nie widzę teraz, no.
To jest zombie. Mówię wam.
Zombie.
Zombie?
To jest góral.
Zombie. Czekajcie, kurwa, na mnie.
Jest tego.
To jest Zakopanego. O, drugi jest.
Górski zombie.
Może Małysza spotkamy, ty.
O, ten ma ten.
Mogę ją?
Albo tego, ja...
Mogę wziąć maskę?
Ale poczekaj, ja
Albo
Jak będzie
muszę sprawdzić, co on ma.
Janusika, ty.
miał coś innego, to weźmiesz ty. Ja biorę tylko tą maskę.
Podejdź. To maskę ma, bierz co.
Dzięki, kumplu. Dobra, widzisz? Ja biorę maskę zawsze, bo wyglądam jak gazowy skurwiel.
Ja tam mam kask.
Robić kolor tego kasku na niebieski?
Nie.
To sipento.
Ja zawracam, się trochę cykam, panowie. Nie, naprawdę.
Okej.
Ja muszę się napić, wait. A musimy ognisko zrobić. Drewno nam jedno potrzebne, mam innego utloga.
Ja mam chyba. A nie, nie mam.
Zejdź ktoś z góry i zetnij drzewo. Potem wróć.
I wróć! <laughs>
<laughs> Ty, ja dobrze surfuję w sumie, na drzewo akurat wpadnę, to zetnę po drodze, ty.
To od razu siekiera w niego wpadnie, kurwa.
Da. A wiecie, że tam na górze są shotguny?
Dobra.
Co są tam?
Shotguny, granaty?
No nieraz tak.
Ja ostatnio tam byłem, to byłem.
Ja też zaraz ten, wzywam helikopter i mnie ratują.
A możemy? Nie, nie możemy jej dropa zrobić.
Helikopter w ogniu, kappa. Co ty wariat?
Macie laga?
Fuck. Nie? Ty masz laga mózgu.
Ty masz laga.
Zabić cię?
Mam laga gry.
Bo laga masz. Dobra, zabijam cię szybko, żebyś nie stracił temu, co?
Zabijaj mnie, kurwa.
<laughs> Zabijaj, kurwa.
Jebana gra, wszedłem na górę i crashowało mi.
<laughs> Komputer.
Nic nie mów, panowie, jak chcecie, to się prześpijcie.
Wierzę w to.
Będę wrzucał bez cięć, żeby...
Było coś tam na górze?
Będzie można przewijać sobie nieciekawe akcje i tyle. Nie, nie ma nic na górze. Możesz się przykimać. Ej, ty weź, bo ty dalej stoisz na górze.
Tak?
Bez kitu. Patrz, mleko.
Się wyjebało.
Już ci wyjebał grę?
A?
Dobra.
Nie zabijaj czasem.
Pojebało cię? Patrz. Patrz na wariata.
Wyjebało.
Spierdział się! Kogo wywaliło?
Tego. Też tego.
Co?
Stracił internety. Tak.
Co się stało w ogóle, ty? Serio?
Już
Ja idę się schować, chodzę jeszcze. A nie, nie wejdę teraz, ty, bo mi grę zlaguje.
zaraz będę.
Czekajcie.
To szybko, bo... Ej, ty dalej stoisz na górze, <laughs> rozumiesz?
Nie wiem, stoję.
Naprawdę, teraz znikłeś. Teraz dopiero znikłeś, przed sekundą. Mnie z tego stresa wywaliło?
A rzeczywiście.
Rzeczy? Rzeczy? Nie, nie zginąłeś. Wylogowało tak jakby cię.
A, no to.
A weszłem swój granat gazowy.
Cześć. Granat.
No?
Ja granatu nie miałem.
Ja rzuciłem granat. W twoją stronę gazowy.
A, dzięki.
Beka była. Zrzut, zrzut, zrzut! Kurwa! Leć ty szybko!
Jezus. Nie mam mlecznego.
No jak w grze mówiłem. Zrzut jest, ja pierdolę.
Ja zaraz będę na serwerze.
Będzie gdzieś na C6, coś takiego. No ja pierdolę. Może chuj w mlecznego i biegniemy po to, co?
Jeszcze na się nie zlogowałem, czekaj.
No ja pierdolę.
Kraków Medium.
Medium jest teraz? No jest, cały czas był. No ja jebie. Szybko do mlecznego na Steamie.
A to nie wiesz, że go wywaliło? Jak? Ale zanim grę zminimalizuję, sfrizuję mu.
No na pewno. A to my już pobiegniemy jak coś. Kurna, ja biegnę po ten zrzut, w chuj to mam.
Jestem.
Chodź tu do mnie na górę, szybko!
No idę.
Tu chodź, patrz. Tam jest zrzut, widzisz? Widzisz zrzut? Widzisz go czy nie? Tam przed nami.
Gdzie jest?
Nie widzisz?
No widzę. Nie dobiegniemy do niego.
Biegniemy.
Ma szans.
Biegniemy.
Co ty on wy...
Pewnie, że tak.
Patrz, wezmę nawet lornetkę. Nie dobiegniemy do niego za chuja.
On też ma. Pewnie, że dobiegniemy, czemu nie? To jest tu w lesie. Dawaj, idziemy.
Ja muszę zjeść najpierw. Mówię ci, że tam typ już zabije. Bierze to wszystko. Nie wiem, jak na moje nie ma sensu tam biec.
Ja to musimy czekać na mlecznego.
I tak nie dobiegniemy, a potem typa szukać. Jeżynkę opierdolić.
Dobra, możemy kontynuować po długiej przerwie. Czekanie na mlecznego. Który... O, od razu się przekimam tutaj, bo muszę.
No ja malinkę sobie jem, nie?
Mleczny, przeproś widzów, że musieliśmy na ciebie czekać.
Bardzo was przepraszam za długie oczekiwanie na mnie, ale jak mocno przycisnęło mnie, nie oszukuję.
No dobrze. <laughs> Za sekundę jestem.
Mnie też ciśnie, ale nie idę.
Sekundę jestem.
Dobra, jem jeżynki, stary, żeby mieć wszystkiego po 100.
No ja też, wiesz?
Już prawie. Z 50 mam już 96. Jeszcze dwie sesje. Ostatnia, dobra.
Masz jakiś metal sharp? Ten?
Nie mam, co ty. Mam kajdanki, jak chcesz, hehe.
Weź tam. Nie no, nie bierz mi za kuwa.
Czemu nie brałem?
Ja się tak nie bawię. Tak.
Mam te wooden arrowy, nie? Mam strzały, a nie mam tego. Łuku.
A. <laughs>
Skraftuję sobie łuk, ale on dużo zajmuje strasznie, kurde.
Trzeba mieć duży plecak, tak jak ja. Ale widzisz? Zobacz.
Daj mi go.
Nie. Mój. Kradziony, nie kradziony.
Okej.
Co ja bym zrobił? Ja bym z tej góry zjechał.
Dajesz.
Prawie, ale to zaraz. Dawajcie. Wszyscy razem. <laughs> A ja też muszę się przespać. Wait for me. Posuń się.
Dobra, jestem, jestem.
Co wy robicie?
Czekaj, czekaj, bo ja śpię.
Jeszcze? Dobra. Gramy, gramy.
Gdzie idziemy w ogóle?
No na C10 pójdziemy. Ogólnie to może jutro streama włączę z H1Z1.
O.
Zobaczę. Więc zapraszam. Nie? Nie? Bo pewnie dzisiaj w nocy jeszcze wrzucę ten film.
Nie, nie idź tam, lekko, chodź tu. Będzie wyzjeżdżać skórę.
Chodź, Mieczuś. Chodź. Na 3-4 surfujemy, okej?
Nie, bo ja zginę.
Nie zginiesz.
On ma pecha.
Dobra. Tutaj, w tę stronę. W lekko. Kurwa, nie w tą stronę. W lewo! W lewo, kurwa, w lewo!
No to dobrze lecę?
<laughs> Słaby ten sub.
Aj, chujowo się surfuje tutaj.
Ja lepiej umiem. Kappa.
Jadę, jadę, kurwa, jadę!
Jadę ty!
Jadę!
Jak małysz wyskoczyłem prawie.
Uluju! <laughs> Człowieku! Z telemarkiem! <laughs>
<laughs>
Gdzie idziemy?
No na C10.
Mi aż narta kurwa spadła.
<laughs>
A idziemy po ten zrzut, niby.
Nie, po zrzut nie idziemy.
To i tak go nie znajdziemy.
No. Zakurwiamy dalej na C10.
Ale wiesz, że wzgląd do.
Może zwolnijcie może, co dziewczyny?
A wiesz, że C jest do tyłu?
Nie no, S biegniemy na D10, D9 i pobiegniemy. Co ty pierdolisz?
A S biegniemy, myślałem, że E biegniemy.
Co ty, kurwa? W kierunku świata jest nasz XD.
Nie wiem. Ty masz kompas.
A ty nie masz?
Nie?
Bieda.
Bieda w kraju, niestety.
Nie ta muzyczka. Już mam ciary na plecach.
Było nie siedzieć 2 godziny na serwerze jakimś obcokrajowym, kurwa, i podpierdalać ludzi, kto gdzie jest, kurwa.
<laughs> No to było fajne.
To nagrałem wszystko, jak ty gadałeś tu swoim angielskim i bez kitu wrzucę to też jako funny moment, nie?
Nie będą wiedzieli, kto to.
No ja powiem.
Powie. Wy na mnie. Dobra, taki kumpel.
Dobra. Odcinek będzie do 20 po 11. Nagram. Później pogramy jeszcze chwilę.
Możesz się nagrać i...
Wezmę to tego, zrenderuję. Wrzucę. I rano będzie.
Tako się zgubił.
Nie no, biegnie. Rano będzie.
Zgubił się. On biegnie, a tam.
Jutro włączę streama po południu. Znaczy po południu.
Rano. <laughs> Rzut będzie leciał znowu.
A, to zdejmij go. Ja zdejmę ze swojej snajperki,
Tylko tak.
Ja nie mogę swojego zawołać.
mogę?
Bo już ktoś ci zajął.
Czekajcie, wypatrujmy. Może bez kitu poleci. Widzicie, gdzie samolot?
Tam przed nami.
Tylko z tyłu, za nami już.
Gdzieś przede mną.
Przed tobą?
Nad nami jest.
A nie z prawej?
O, widzisz, leci.
Nie, nie widzę.
Nad nami.
Oluju, kaczor ślepy. No widzę go.
Dobra, dobiegam.
Coś?
Dobra, gdzie my idziemy w ogóle?
Nie, nie rzuca. Na C ten. 10.
Ja mam teraz jakieś dziwne lagi, nie?
Idziemy na przygodę.
Dobra, idziemy. Na przygodę, dokładnie.
Kurwa, się przespaliście, to teraz zapieprzacie szybko, zwolnijcie trochę.
Nie. Mogę.
A jesteśmy E. What the fuck?
No, no mówiłem ci, że C w drugą stronę jest.
Musimy odbić na lewo. Na W biegniemy.
Ja pierdolę. Ty to mózg jesteś.
Zamknij pysk, bo dostaniesz, kurwa. Mleko, likwidujemy go?
5 to 5 minut temu,
Tak, ja w plecy.
że musimy w drugą stronę biec.
On ma duży plecak. No, dobrze biegliśmy.
Aha, wariat plecak albo życie.
Ja biegliśmy źle. Na wschód biegliśmy.
Dobrze. Zamknij ryj. S biegliśmy cały czas.
Widać to się uczył w szkole.
Znaczy SSW, bo nie patrzyłem na kompas.
Daleko z tyłu jak.
Kurwa, przespałeś się dopiero?
Tak.
No bo ja
Cwaniaczy,
Zabijmy tego.
byłem śpiący.
kurwa, nie? Czekajcie, może tu będzie. Nie, nie ma.
Jest tu. Aj. Dobra, nie biegnij na shifcie. Normalnie.
Dobrze, mleko nam osłania tyły. <laughs> Ja już normalnie biegnę. Już się skończyło.
Ja nawet się nie rozglądam, nie?
Mi się skończyło już. Przyspieszenie po spaniu.
Jeszcze nie. Patrz, jak cię wyprzedzam. Patrz, patrz. Jaka wyścigówka.
Wariat atomówka.
Zielona.
O, T9 jesteśmy już. Zielona?
Teraz wystarczy w drugą stronę, na C.
Jesteś to różowa. No dobrze. Biegniemy teraz to C.
Kici, kici, taśma.
O kurwa! O kurwa!
Co?
Ja ci go nie zabiję.
Niedźwiadek!
Ja nie mam łuku.
Spierdalamy! Spierdalamy! Wiesz, jaki on jest agresywny? Wcześniej mnie prawie zabił. Zapytaj się Mlecznego.
Goni mnie, goni mnie.
Serio? <laughs> Spierdalaj!
Zobacz. Chodu,
<laughs>
Nie no, straszę go tylko.
tarapaty.
O, naboje. Do shotguna i woda. Nice. Solona woda. Domek przed nami.
Zobacz.
Be careful, my friends.
Snajperę mam, czekaj, sprawdzę.
I
Pierdalamy się w niego od razu.
Nic nie ma.
będzie. Znaczy typów nie będzie.
Będzie. Jak ktoś będzie, ja zginę, wychodzę z gry.
<laughs>
Ja zginę pierwszy, bo ja wbijam do domku od razu.
Ja też już jestem w domku.
Ale o kurwa, gdzie jesteście?
<laughs> O kurwa, nic nie widzę.
O, zapalmy sobie latarkę.
Serio?
Naboje mam.
O, jest lepszy łuk tutaj.
Wisi?
Coś?
Na ścianie?
Ja na ziemi jest.
Na ziemi leży. Ja nie biorę łuku. Przygotowana woda.
Też nie biorę.
Tu jest drugi łuk. O kurwa.
Ja mam siekierę.
Ale tu jest duży łuk, to jest najlepszy łuk, to jest ten.
O, tu się kurwa jeszcze. Dobra, jebać.
Tutaj.
Ja idę.
Jest ten drugi łuk.
Tu jest najlepszy. Bierz go, Marek.
Czekaj, ja go podniosę w sumie.
Bierz go, no bo ja nie mam miejsca.
A macie ten siekierę, żeby obrabiać
Wychodzimy?
Nie!
zwierzęta?
Ja mam trzy bronie.
To.
Biegniemy.
Ja też mam trzy.
Ej, coś pali się przed nami. Może auto? Lód!
Rzut. Dawać.
Ludzie to mogą być, uwaga!
Czekaj.
Coverujcie jak coś. Ja podbiegam do niego pierwszy. Woluju.
Mówiłem ci, że to jest kawał drogi.
Więc tylko wyjdzie. Nic nie widzę. No to nie jest rzut, to jest domek jakiś, ty.
To auto się pali.
Lul, a to wyglądało z daleka jak lód, nie? Ten zrzut, kurwa.
Ktoś tam ognisko rozpalił.
Ta, wpierdalamy się na szybko. Likwidujemy skurwysynów.
Nie?
Jesteśmy C9.
Lekko ty piat za wupy.
C9, szukajcie teraz tych hangarów. Co to się tak jara? O kurwa!
Tam ognisko ktoś rozpalił.
Ale tak, aż tak bardzo?
Coveruj mi chwilę. Patrzę, co tam jest.
Ty nie mów, że ty się zatrzymujesz teraz. Ale was z tyłu jesteście.
Patrzę mój snajperką, stary.
Nie, to się pali ten. W środku ktoś zrobił ognisko.
Tak jakiś.
Jakiś idiota. Stój, bo strzela! No chory pojeb, kurwa. Flarę położył tu. To wygląda jak ognisko, kurwa. What the hell.
Jak ten. O kurwa, ty, jak to wygląda.
Bandaże robię. Może się bało nocy i chciał przeżyć tutaj. Czekajcie. Bandaże robię.
Weźcie wy się rozglądajcie, a nie. To strzela.
Strzela ktoś z lasu.
Strzelają.
To była pułapka.
Otwórz tą dałnię.
Po co?
Łoduju. Cicho. Skąd strzelają?
Nie wiem.
Na glebę!
Ja nic nie widzę ty w tej mgle, tej snajperki.
Ja też kurwa nie widzę. Ej, po prawej stronie, widzicie? Po prawej stronie, tam jest lód. To tam strzelali.
Gdzie?
Po prawej stronie.
Tam jest.
Tam jest lód, widać, no teraz. Widzicie ten dym?
A tam.
Biegniemy, chodźcie. Kurwa, nie zostawiajcie mnie tak z przodu.
Rzut jest.
Po lewo ząbek.
Jest. To wy mnie z tyłu zostawiacie.
I tam
Zawsze byli z przodu.
ktoś strzelał. Tam ktoś strzelał, to nie do nas.
No.
Wypierdalaj, zombiak. Masz strzały?
Nie.
Zabij psychola, kurwa.
Dobra, w dupie go.
Daj mi drzewo.
Dobra, cisza, cisza, cisza. Uwaga.
Co tu jest, kurwa?
Jest rzucie, nie widzę nikogo.
Uważajcie, sprawdźcie lasek. Rozbiegnijmy się lewo, prawo. Rozbiegnijmy się lewo, prawo.
Ja prawo.
Nie lepiej.
Tak, bo dostaniemy granata po nogi.
Kurwa, się przestraszyłem zombiaka, ty.
Jedna osoba może tylko zginąć, a to nie mogę być ja.
Ja też nie mogę.
Ja też.
Jak zginę, to się odcinek skończy.
Widzowie, giniecie, pamiętajcie.
Dobra, cisza.
Oluju. Lód tu jest.
Ile tu zombiaków, ktoś zabił to.
Czapeczka only.
Oni to wzięli.
No, trzy siekiera tylko tam jest.
Bo wzięli to już.
Czekajcie, ja się napiję, czekajcie, ja się napiję.
Mogli uciec
Musimy znaleźć te hangary gdzieś tu są.
daleko. Niech mi nie mgła i dopiero.
Mgła nie minie. Za szybko teraz.
Dwie drzewka, czekaj.
Jesteśmy C8, to musimy na S biec. He.
Po zrzut przyszliśmy. Gdzie wy jesteście, bo jestem przy zrzucie.
Obok nas.
No my też, no.
To gdzie?
Kurwa, no, jesteśmy C8.
No na C9 musimy dobiec.
To zawracamy, tam byliśmy.
To S. To tam. I gdzieś te hangary tu muszą być. One muszą tu gdzieś być, na 100%.
Kurwa, ten zombiak z tym... Masakra.
Tą lepę na ryj.
Gdzie wy kurwa biegniecie, downy?
Ja drzewka ścinam.
Obok.
To przestań ścinać drzewka, chory pojebie.
Muszę mieć strzały, nie pyskuj.
No, patrz jaki pojebany. Czekaj, czemu go tak zabił, nie? <laughs> Jakbym go cały czas odpychał. Jesteśmy C9.
Cloud9.
Trzymajmy się w tym lasku i ja zrobię strzały, zabiję skurwys.
Dobra, jebać, chodź.
Wilk po lewo.
Właśnie, nad wilka nie mamy jak zabić.
Banik. There we go.
Wilk psychopata.
Kurwy jak banują, nie?
Zabijcie go.
Dobra, zostaw go.
Spieści go! Ocia! Cio! Jeb go!
Dawaj go, najeb mu.
Czekaj, jeb, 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 jeb.
We trójkę wilka zaraz plecy nas zabiją.
Stój ty kurwo jebana. Stój.
Czekaj, klepę mu tak.
No.
Jeb go.
Dobra, nice.
To kto go
Porobiony.
Czekajcie, aż strzały robię.
obgrobi kapta? Czekaj na niego.
Zombie idzie. Stój, bo strzelam skurwysynu. Mleko? Chodź do wariata.
Co? Po co?
Pojebany psycho. Leży idiota!
O Jezu, ja dostał ty.
No leżą.
Patrz, patrz.
Ej, zombie idzie. Bije mnie.
Nie.
Wow. Patrz mleko, co zrobię zombiakom. Patrzę, patrzę na to, patrzę na mnie, patrzę na mnie.
Ej, weźcie te zombie ode mnie.
Mleko, patrzę na mnie, patrzę na mnie. Patrz, jak to kurwa faki mocno, to mlecz to hita.
Czekaj, bo ja... No weź, bo ja ich kładę.
Napierdalamy się. Dawajcie, solówka kurwa. Jeb, jeb, dawaj, solówka. Jeb, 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 jeb.
Odejdźcie.
Nie, my to
Ty.
Odejdźcie,
solówka mamy.
Ten ma czapkę, ty.
chodź.
Napierdalaj się.
Dostał mnie. O ty celu.
Dobra, leżą, kurwa, leżą, napierdalamy. Lejko, kurwa.
Tego nie ma. Który jeszcze? Ten.
Trafił mnie sfel. O jeb.
No nie ty.
Jakie trole.
Czekaj. Pojebał cię.
Ty trafiłeś mnie.
Idioto jebany.
Dobra, dawaj, idziemy hangarów szukać.
Czekajcie, uleczę się.
Też.
Bo mamemkę zajść spać już.
O!
O.
Co ci mama kazała?
Spać.
A, really?
No, muszę iść spać.
Nie kłam.
Muszę. O, patrzcie, tu są... Daję.
Zróbmy tutaj sobie ten osiedlisko karta.
Kempingi są jak... Chodźcie.
Gdzie?
Przed nami.
Jakie kempingi, no.
Dobra, widzę.
A tam, no.
Kurwa, bez tej mgły dwa razy lepiej się gra.
6 nawet.
<laughs>
Tak mój monitor jest taki, że...
Ty cały czas masz mgłę.
Siłę umysłu.
Ale ja wolno biegam, ja idę spać zaraz.
Ja mam zaćmę.
Mózgu, kurwa.
To też od dzieciństwa.
<laughs>
Ty nic nie zrobisz.
Nie wiem, przy tych kempingach zrobię sobie domek, nie?
Mój babci już jeden
Słuchajcie,
Bez kitu.
stoi.
baza jest na prawo.
No i co z tego?
Będziemy mieli kurwa wojnę z nimi? Lub sojusz.
O!
Moje naboje, wypierdalaj! Złodziej.
Moja siekierka. Czemu ja zawsze...
To
Tu strzela.
Oluju!
Z domku!
Skąd?
Z ich do bazy chyba.
Z bazy?
Chyba tak.
Oluju! Wojna!
Ja ich biję, nie?
Jak coś jesteśmy friendly i ich zabijemy.
Gdzie oni są?
Hop.
I'm from Russia.
to jest friendly, to jest...
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
I'm friendly, don't kill me, please.
I'm friendly, don't kill me, please.
Ja jestem za kempingiem.
Też ja mam snajperkę, zaraz ich zniszczę.
Dobra, przebiegamy w las, co? Na 4.
Nie, ja ich niszczę.
Tak, kurwa, nie zabijesz ich, nawet padale ich nie widzisz.
Stary, mam 3 ammo i 3 heady będą.
<laughs>
<laughs> Na pewno.
Stary, Rujrę.
Dobra, na 4 przebiegamy w las.
Który?
Ale my w ogóle nie mam szans. Dobra, dobra.
Czas!
Go, go, go! <laughs> Go, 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 go!
Ale z latarkami, żeby nas widzieli. Z latarkami. Z latarkami.
Nie! Nie!
Dawajcie, challenge.
Miasto widzę! Oluju, buzię widzę!
Buzię widzę. Buzię widzę w tym tęczu. Ta, bo zginiesz, nie?
Ta, bo kurwa się
Zginiesz, nie?
I'm friendly.
przestraszyłem, ty masz tak głośny ten mikrofon. I'm friendly. Tata tam kurwa z kołaszkiem w ręce, I'm friendly.
I don't have nothing.
Ta. <laughs> Wariat.
I know.
Po prawo coś tam się świeci.
<laughs> Się pali tam.
<laughs> I know.
Gdzie wchodzimy?
To jest baza. Oluju, ja nie wiem, gdzie są te hangary. Jesteśmy w czarnej dupie, kurwa.
Nie no, hangary gdzieś są tutaj. Czekaj.
Ja się trochę cykam.
Ja tam się nie cykam.
Ja zawracam.
Dobra, elo.
Tu coś jest.
Są te hangary.
Tutaj są hangary.
Oluju! Oluju! Doszliśmy!
Dochodzę,
To jest...
Dobra.
znaczy już doszedłem.
<laughs> Dobra.
Ja tam przeskakuję, nie jak coś. O, nie trafiłem.
Czekajcie.
Robisz?
Dobra, tam zombie był. Ale bieg za kimś.
Dajcie mi stópkę, podsadzę was.
<laughs> Mleczny stópka.
Zgaście światło w pokoju.
Dawajcie, trochę parkura i będziesz skakać. To ja powiem, chodźcie tu, kurwa, downy.
Ja muszę światło zgasić.
Gdzie?
Dobra, idzie na dół.
Tutaj idziemy, do tego, chodźcie tędy. Ja pierwszy nie wchodzę, nie pamiętajcie, ja zawsze ostatni wchodzę.
Chodź tu, mleko. Nie, bo ty pierwszy musisz zginąć, ty jesteś wami. <laughs> Patrz, wariata.
Zamknij mordę. Co?
Tutaj, wariat, tu, chodź. No kurwa, co się gapisz?
Tak.
Chodź tu.
Weź, nie pyskuj mi tutaj.
Wariat, wariat, wariat.
Jeden w besie jest.
To.
No co?
No patrz na mnie.
No patrzę i co?
Buzię widzę.
O, grę zminimalizowałem. I buzię widzę w
No i GG.
Dobra, chodźcie do tych hangarów.
tym tęczu.
Dobra, nie bójcie się, ja niech rozwalę wszystko.
Ja się kurwa właśnie boję. Dobra, mam wodę, mam naboje, do snajperki.
Boi to się boi. Nie ma.
Dobra, wracaj sobie. Idziemy dalej. Kolce.
Weź bo.
Nie no, chodźcie te w lewo, chodźcie te w lewo, tam jest więcej.
Typek tu jest, kurwa, za skałą.
Wariat kolce.
Ta, widzę go, widziałem go.
Gdzie?
Tęczę widzę. Nie, jeden, więcej niż jeden. Ja ginę, ja ginę, trafił mnie.
Leży, kurwa.
Muszę leczyć.
Lecz się.
Jeszcze jeden wariat z lewej twojej, twoja z lewa.
Jeszcze. Wiem, ja też.
Kurde, to ty!
No dzięki, kurwa, zabij mnie, ja pierdolę, dalej jest, zajebiście.
Zabiłeś go.
Po prostu.
<laughs> Cicho.
Nie, nie dawaj mu broni lepiej.
Gdzie on jest?
Wleci też zginął.
Jest tam.
Dobra, zginąłem.
Brawo, brawo dla was.
Pięć typów, pięć typów to był. Dobra. Kończymy dzisiejszy odcinek.
Mleko, ty jesteś niebezpieczny, naprawdę.
Zabiłem dwóch. Dwóch zabiłem.
Cześć, nara.
Tak, chyba mnie.
Jednego i